Choć znajdują się zaledwie kilka metrów pod ziemią, mało kto wie o ich istnieniu. W całym Krakowie pełno jest różnego rodzaju kanałów, schronów czy przejść podziemnych. Choć zapomniane, coraz częściej stają się atrakcją turystyczną. Ostatnio odkopano trzydziestometrowy tunel pod Muzeum Inżynierii Miejskiej. Armin Kurasz.
Ponad sto lat temu transportowano tędy żużel do jednej z pierwszych krakowskich elektrowni. Jednak na wiele lat tunel pod dawną zajezdnią tramwajową został zapomniany.
Przeglądając dokumentację archiwalną z tysiąc dziewięćsetnego roku i projekty Karola Knausa, który zaprojektował ten zespół, wiedzieliśmy, że elementy takiej infrastruktury na pewno są.
Podobne tunele powstawały już w czternastym wieku, służyły jako kanały odpływowe. Jednak prawdziwy złoty wiek krakowskich podziemi to dziewiętnaste stulecie. Wtedy budowano je prawie wszędzie.
Zwłaszcza kiedy w Krakowie założono wodociąg i w związku z budową bulwarów założono kolektory kanalizacyjne. Ogromny czołg by tam wjechał od strony wylotu.
Mało kto zdaje sobie sprawę z tego, że podziemia kryją się też pod kopcem Kościuszki. Austriacy, budując Fort Kościuszko, stworzyli pod nim olbrzymie zbiorniki na wodę. Pod ziemią budowali też Niemcy. Pod koniec drugiej wojny powstało około pięćdziesięciu schronów przeciwlotniczych. Natomiast w latach pięćdziesiątych schron był w prawie każdym nowym budynku.
Siłami społecznymi stowarzyszenia zostały odgruzowane, oczyszczone ze, ze śmieci i są w tym momencie udostępniane y, y, czasem do zwiedzenia.
Podobnie jak w przypadku innych podziemi mają być wykorzystane do celów turystycznych, ale największe w Europie podziemne muzeum powstaje pod największym w Europie rynkiem.
Prace archeologiczne zasadniczo skończyły się i w ciągu najbliższego roku rozpoczną się tam prace aranżacyjne.
Wystawy muzealne pokazujące przeszłość Krakowa mają rozciągać się na sześciu tysiącach metrów kwadratowych. Ich przygotowanie będzie kosztować kilkadziesiąt milionów złotych.